Cześć! Tu Igor z balticbhp. Dzisiaj powiem Ci, jak zarobić całe 200 punktów w naszym programie Baltic Club. Będziesz do tego potrzebował telefon z internetem i kamerą, paczkę z balticbhp. A teraz weź swoją przesyłkę od balticbhp i pokaż nam, jak ją rozpakowujesz. Wystarczy, że nakręcisz film, weź otrzymany produkt i powiedz nam o nim ze dwa słowa. Jakie są Twoje pierwsze wrażenia po otwarciu paczki i obejrzeniu produktu? Ok, a teraz weź swoją komórkę i wrzuć film na Face'a. Pamiętaj tylko, by oznaczyć w poście balticbhp.pl. I gotowe. I co, wrzucone? To teraz my dodamy do Twojego konta Baltic Club 200 punktów. I pamiętaj, możesz z nimi zrobić co chcesz, ale możesz je też wydać w balticbhp.pl.